Wioletcie nie było łatwo żyć samotnie z dorastającą córką na rękach. Nie starczało jej pieniędzy na życie. Miała też do spłacenia kredyt. Kiedy Wioletta dowiedziała się, że będzie miała dziecko, zamieniła jednopokojowe mieszkanie w mało prestiżowej dzielnicy, które dostała jako wychowanka domu dziecka, na dwupokojowe. Wioletta urodziła córkę, a mieszkanie kupiła przede wszystkim dla niej. Zarabiała wtedy dobre pieniądze. Jednak nadzieje Wioletty nie spełniły się. Prywatna firma, w której pracowała, zbankrutowała. Znalezienie innej pracy z równie dobrym wynagrodzeniem było niemożliwe. Z pensji i zasiłku rodzinnego musiała co miesiąc opłacać kredyt i media. Pieniędzy zostało niewiele, więc przez miesiąc mieszkali z córką. Nie było na co liczyć. Jej rodzice już nie żyli. Może powinna była wyjść za mąż. Ale to nie było nawet marzeniem. Nigdy nie była piękna. Mężczyzna zwrócił na nią uwagę tylko raz, a po intymności natychmiast zniknął. Teraz jej córka miała 7 lat. Mamo, wstawaj! Dobiegł głos córki. Wioletta otworzyła oczy, spojrzała na zegar. Valentine, już 7:00. Jest sobota. Ale dzisiaj idziemy kupić mi mundurek do szkoły. Córeczko, sklepy są jeszcze zamknięte. Odpowiedziała Wioletta, ale wstała. Idąc do sklepu z córką, Wioletta próbowała obliczyć swoje fundusze, które były bardzo ograniczone. W zeszłym tygodniu poszła do sklepu niedaleko domu, który sprzedawał tanie rzeczy. Powinno wystarczyć pieniędzy. Kiedy ponownie odwiedziła sklep, zauważyła, że asortyment ubrań szkolnych jest znacznie większy, ale ceny również wzrosły. Razem z córką zaczęły wybierać i przymierzać ubrania. Wioletta natychmiast zdała sobie sprawę, że nawet jeśli nie kupi butów, nie wystarczy jej pieniędzy na wszystko. Mamo, spójrz na te buty. Valentine, odłóż je. Są bardzo drogie. Kobieta zaczęła się rozglądać, mając nadzieję, że zobaczy kogoś znajomego i będzie mogła pożyczyć pieniądze do wypłaty. Ale w pobliżu nie było nikogo. Tylko niepełnosprawny sąsiad kupował długopisy i zeszyty. Kobieta pomyślała, po co mu to wszystko? Sąsiad pojawił się w ich wejściu i dopiero niedawno wprowadził się do dwupokojowego mieszkania na parterze. Ledwo chodził o kulach i zawsze był pijany. Mówili, że jest byłym wojskowym, ale mężczyzna wyglądał bardziej jak bezdomny. To nie był ktoś, do kogo można się zwrócić. Wkładając zeszyty i długopisy do torby, skierował się obok nich w stronę wyjścia.
Mamo, kup mi jakieś buty. Błagała córka, tuląc je do piersi. Valentine, nie mamy nawet pieniędzy na mundurki, kobieta otarła łzy z oczu. Mężczyzna zatrzymał się. Cześć, sąsiedzi. Powiedział uprzejmie. Witam. Wioletta skinęła głową. Dlaczego nie kupują butów dla takiej ładnej dziewczynki? Mamusiu, ona mówi, że są drogie, w oczach dziecka pojawiły się łzy. A one są takie piękne. Niedługo idę do szkoły. W takim razie dam ci je na rozpoczęcie roku szkolnego. Wujku, mówisz prawdę? Jak masz na imię? Zapytał nagle. Valentine. A ja jestem wujek Frantisek. Walentyno, weź wszystko i chodźmy do kasy. Dlaczego, panie Frantisek? Wioletta czuła się bardzo nieswojo. Możesz mi mówić po prostu Frantisek, powiedział. A jak ty masz na imię? Wioletta, kobieta była zdezorientowana. Valentine stała już przy kasie. Czy będzie pani przyjmować towar? Zapytał kasjer. Tak, oczywiście. Mężczyzna wyjął z kieszeni kartę bankową. Opierając się na kulach, podłączył kartę i wpisał hasło. Frantisek, dziękuję. Kobieta wyciągnęła pieniądze. Resztę oddam ci później. Żadnych pieniędzy, to prezent dla córki na rozpoczęcie roku szkolnego. Nie biorąc pieniędzy, skierował się do wyjścia. Frantisek wrócił do pustego i brudnego mieszkania. Nie lubił bałaganu i starał się utrzymywać mieszkanie w czystości, ale jego nogi nie poruszały się i nie zginały dobrze. Można było zatrudnić gosposię, ale nie chciał wyglądać na zupełnie bezradnego. Przez prawie 15 lat służył w wojsku. Jego życie praktycznie skończyło się 2 lata temu. Dobrze, że teraz mógł przynajmniej chodzić o kulach. Zaraz po tym, jak został ranny, jego nogi w ogóle się nie poruszały. Potem miał 2 operacje w klinice w odstępie roku. Na trzecią ma pójść za miesiąc. Powiedzieli, że jest nadzieja na utrzymanie kul. Tyle, że mężczyzna przestał wierzyć w cuda. Przed wojskiem mieszkał w sierocińcu. Tam wszyscy wierzyli w cuda. Szybko jednak zrozumiał, że w życiu można polegać tylko na sobie. A teraz jego nogi zawodzą. Zaczął więc kompensować swój smutek alkoholem. Frantisek był silnym mężczyzną, ale świadomość, że jego kule pozostaną z nim do końca życia, była nie do zniesienia. Mężczyzna marzył o rodzinie, ładnym domu, drogim samochodzie. Próbując zarobić więcej pieniędzy na to wszystko. I udało mi się.
Teraz są w banku, ale wcale go to nie cieszy. Jego renta inwalidzka wystarczała na tak ponure życie. Ale coś w nim drgnęło po spotkaniu z sąsiadką z trzeciego piętra i jej córką. Wioletta również wróciła do domu zdezorientowana. Wszyscy mówili o sąsiedzie co innego, był alkoholikiem i bohaterem. To sprawiło, że była zarówno szczęśliwa, jak i trochę zawstydzona. Mężczyzna zwrócił na nią uwagę. Chociaż być może było mu po prostu żal jej dziecka. To wstyd, że niepełnosprawny mężczyzna pomógł jej, zdrowej kobiecie. Ale teraz jej córka nie odejdzie od lustra. Jej mundurek szkolny był zwyczajny, ale jej buty były najpiękniejsze. Żadna z jej koleżanek nie ma takich butów. Radość na twarzy córki została nieco złagodzona przez wstyd, jaki czuła jej matka. Aby się uspokoić, matka zaczęła gotować gołąbki. Był to sezon jesienny, a kapusta była sprzedawana wszędzie. Gotowanie tego dania trwało długo. Wioletta powoli doszła do siebie. Zastanawiam się, jak on żyje sam? Jak gotuje? Jak sprząta swoje mieszkanie? Przecież ma dwupokojowe mieszkanie i nikt do niego nie przychodzi. Wygląda na to, że nie ma nawet żadnych krewnych. Wioletta nakarmiła córkę i sama zjadła. Pozostałą kapustę włożyła do kubka i podgrzała. Valentine, usiądź przy komputerze. Zaraz przyjdę. Nie trzeba było długo namawiać córki. Kobieta zeszła na parter i delikatnie zapukała do drzwi sąsiadki. Rozległ się stukot kul i drzwi się otworzyły. Na twarzy właściciela pojawił się wyraz zaskoczenia. Frantisek, przyniosłam ci gołąbki. Mam najsmaczniejsze. Wejdź. Mężczyzna marudził. Tylko u mnie jest bałagan. Posprzątam to. Bałagan był wszędzie. Wioletta natychmiast zdała sobie sprawę, że sytuację należy wziąć w swoje kobiece ręce. Wytarła dobrze stół i rozkazała gospodarzowi: siadaj, będziesz jadł. Wioletta postawiła przed nim miskę nadziewanej kapusty. Jedz, ja trochę posprzątam. Wioletta, tak mi wstyd. W porządku. Dorastałeś w sierocińcu, prawda? Tak, przytaknął. Ja też. Powinniśmy sobie pomagać. Dzięki. Jedz, nie wstydź się. Zjadł pyszną faszerowaną kapustę, patrząc na kobietę z zachwytem i po raz pierwszy od 2 lat był szczęśliwy. Sąsiadka posprzątała kuchnię, mając czas na zrobienie herbaty. Gdy była gotowa, postawiła przed mężczyzną kubek. Violetto, ty też usiądziesz ze mną do herbaty.
Zapytał. Mam najlepsze słodycze w lodówce. Kobieta uśmiechnęła się, nalała sobie herbaty i wyjęła słodycze, natychmiast je oceniając, nie wiem, czy najlepsze, ale najdroższe, to na pewno. Nigdy nie jadłam czegoś podobnego. Naprawdę są bardzo smaczne. Frantisek poczuł się zażenowany, że kobieta sprząta jego kuchnię, a on nawet nie może jej pomóc. Wyglądało na to, że pracowała nad prezentem, który podarował jej córce. Jednocześnie życzył sobie, aby to sprzątanie nigdy się nie skończyło. Ku jego zaskoczeniu kobieta nie spieszyła się. Byli zainteresowani wspominaniem swoich dni w sierocińcach. Dorosłe życie nie było czymś, o czym chcieli rozmawiać. Frantisek, idę do domu. Wioletta zaczęła się szykować. Zabierz córce trochę słodyczy. Nie trzeba. Chciała odejść, ale złapał ją za rękę. Weź to. Powiesz, że to od Franciszka. Wioletta spojrzała mu w oczy. Było w nich tyle czułości. W porządku. Zgodziła się. Violetto, przyjdź do mnie z Walentyną. Odwiedzimy się. Obiecała na pożegnanie. Valentine, nadal siedzisz przy komputerze? Powiedziała surowo, wchodząc do mieszkania. Mogę jeszcze trochę? Wujek Frantisek przysłał ci słodycze, najpyszniejsze. Chodźmy napić się herbaty. Córka natychmiast wyłączyła komputer i przybiegła do kuchni. Och! Nigdy nie jadłam takich słodyczy. Dziewczynka rozpakowała jeden cukierek i włożyła cały do buzi. Jakie pyszne! Valentine, lubisz wujka Frantiska? Zapytała niespodziewanie mama. Jest miły. Tylko bardzo bolą go stopy. Dziewczynka sięgnęła po kolejnego cukierka. Jest bohaterem i był na wojnie, dodała mama. Zaprasza mnie i ciebie do siebie. Pojedziemy jutro? W porządku, idziemy. Zgodziła się natychmiast córka. Mężczyzna poczuł, że coś zmieniło się w jego życiu. Mieszka w tym mieszkaniu od roku i przez cały ten czas tylko witał się z sąsiadami. O czym tu rozmawiać? O minie lądowej, która wybuchła obok? O tym, jak ciężkie jest życie niepełnosprawnego mężczyzny? Nigdy na nic nie narzekał, nigdy nie zwalał swoich problemów na innych. A dziś rano potrzebował długopisu i papieru.
Jak mógł przypuszczać, jak to się skończy? Dla innych takie spotkanie mogłoby wydawać się błahostką, ale Franciszkowi nigdy nie przeszło to przez myśl: mieszkam w tym mieszkaniu już cały rok, a nawet nie zdawałem sobie sprawy, że obok mieszka tak piękna kobieta. Najważniejsze, że nie wzbudzam w niej tylko uczucia litości. Długo nie mógł zasnąć tej nocy. Wstając wcześnie rano, František dokładnie się ogolił. Następnie umył się w wannie. Ta procedura była dla niego szczególnie trudna, ale pomogły mu silne ramiona. Po zakończeniu porannej rutyny mężczyzna udał się do sklepu spożywczego. Przez długi czas chodził po działach. Wybierał to, co jego zdaniem mogło spodobać się Wioletcie i jej córce. Wątpił, czy przyjadą w odwiedziny, ale wciąż miał nadzieję. I wtedy usłyszał długo oczekiwany dzwonek do drzwi. Mężczyzna pośpiesznie otworzył drzwi. Na progu stali długo oczekiwani goście. Cześć, wujku Frantisku. Uśmiechnęła się dziewczyna. Witajcie, piękne panie. Wejdźcie, proszę. Nie mógł ukryć radosnego uśmiechu. Teraz napijemy się herbaty. A my przyniosłyśmy naleśniki. Powiedziała wesoło Valentine. Pomogłam mamie je zrobić i wyszły takie pyszne. Frantisek napotkał spojrzenie Violetty. Jej oczy błyszczały radością, jakby czekała na to spotkanie. Poszli do kuchni i nakryli do stołu. Walentyna nie kryła zachwytu smakołykami, które kupił Frantisek, a on ich pysznymi naleśnikami. Po śniadaniu, mimo sprzeciwu gospodarza, kobieta zabrała się za sprzątanie. Valentine i Franciszek przygotowali barszcz i kanapki na obiad. Następnie wszyscy razem zjedli obiad. Po obiedzie Violetta kontynuowała sprzątanie, a Frantisek i Valentine grali w grę komputerową. Grali tak dużo, że zapomnieli przygotować podwieczorek. Musieli zamówić pizzę. Po tym weekendzie nastawienie Franciszka do życia całkowicie się zmieniło. Chciał, żeby miesiąc minął szybciej, chciał iść na operację, żeby móc chodzić bez kul. Przez następny tydzień codziennie wstawał bardzo wcześnie i obserwował z okna, jak jego sąsiadka idzie do pracy i wraca do domu. Zdał sobie sprawę, że zachowuje się jak młody chłopak. Bał się jednak podejść do kobiety, którą naprawdę polubił. Nie mógł jednak znaleźć ani jednego powodu, by to zrobić. Tego ranka, jak zwykle, podszedł do okna, stał długo wyglądając na zewnątrz, ale Violetta nie poszła do pracy.
Mężczyzna stał trochę dłużej i zobaczył nieznajomą kobietę prowadzącą córkę z bukietem kwiatów w rękach. Przecież dzisiaj jest początek roku szkolnego. Przypomniał sobie. A ja nie kupiłem Walentinie bukietu. Frantisek szybko się przygotował. Poszedł do wejścia, pamiętając, gdzie w pobliżu sprzedawano kwiaty. Wtedy drzwi się otworzyły i wyszła Wioletta z córką. Wujek Frantisek popędził do dziewczyny. A ja idę dziś do szkoły. Gratulacje. Tylko kwiatów jeszcze nie kupiliśmy. Powiedziała. Proszę, kup ode mnie kwiaty. Wręczył dziewczynie pieniądze. Frantisek, dlaczego? Kobieta próbowała zaprotestować. Kup piękny bukiet, proszę. Uśmiechnął się z poczuciem winy. Sprawia mi wielką przyjemność dawanie ci prezentów. Nie ma sprawy. Moja emerytura jest duża. Matka i córka poszły w kierunku pawilonu kwiatowego, a mężczyzna długo się za nimi wpatrywał. Wioletta była zagubiona, dlaczego on mi pomaga? Sądząc po jego ranach, pieniądze nie przyszły mu łatwo. Nigdy nie miałam kogoś, kto pomógłby mi w potrzebie. Ale jakże chciałabym mieć u swego boku godnego zaufania mężczyznę. Ta myśl sprawiła, że się zatrzymała. Mamusiu, co ty robisz? Zapytała zaskoczona córka. Nic mi nie jest. Tylko o tym myślę. Mamo, a wujek Frantisek jest bardzo miły. Bardzo bym chciała, żeby został moim tatą i żeby jego nogi dobrze chodziły. I wtedy kobieta poważnie pomyślała o swoim sąsiedzie. Zawsze marzyła o wysokim, przystojnym mężczyźnie, ale jest prawdziwy mężczyzna, który mieszka obok, zaledwie dwa piętra niżej. Jej córka go uwielbia. Oczywiście marzy o swoim tatusiu. Tak jak Wioletta marzyła o swoich rodzicach jako dziecko. Czym ja dla niego jestem? Pomyślała o swoim sąsiedzie. Muszę być jego nadzieją. Przestał pić i zawsze jest ogolony. Zawsze marzyłam o mężczyźnie, który pokocha mnie i moją córkę. Może Frantisek ma o nas takie zdanie. Lubię go. Owszem, ma problemy zdrowotne, ale ja nie boję się trudności. Mam wrażenie, że jesteśmy dwiema połówkami i los chce nas połączyć. Mama i jej córka wracały ze szkoły, wesoło rozmawiając. Wchodząc do środka, dziewczynka zapukała do znajomego mieszkania. Drzwi natychmiast się otworzyły. Wujku Frantisku, odwiedź nas. Zaprosiła ją. Będziemy świętować mój pierwszy dzień w szkole. Już chwileczkę. Frantisek, mógłbyś wstać?
Wioletta zapytała współczująco. Nie martw się, dojdę tam. Zarówno Franciszek, jak i Wioletta z córką rozpoczęli zupełnie inne życie. Kobieta utrzymywała oba mieszkania w porządku i gotowała obiady dla wszystkich. Mężczyzna miał pieniądze, które dyskretnie przekazywał kobiecie. Nie było mowy o wspólnym życiu. Pewnego dnia zadzwonił i powiedział: Wioletto, przyjedź do mnie, proszę. Czy coś się stało? Wioletta zapytała z troską w głosie. Musimy porozmawiać. Natychmiast zebrała się w sobie i zeszła na parter. Jutro wyjeżdżam na operację. Będę w szpitalu przez miesiąc, potem 2 miesiące rehabilitacji. Wrócę dopiero przed Sylwestrem. Ale chcę ci powiedzieć najważniejszą rzecz, kocham cię, Violetto. Jeśli wszystko pójdzie dobrze i wrócę ze szpitala na własnych nogach, wyjdziesz za mnie? Frantisek, jeśli mnie wezwiesz, wyjdę za ciebie, cokolwiek ci się stanie. Odpowiedziała Violetta. Frantisek przytulił ją i powiedział: jeszcze miesiąc temu nie wierzyłem, że kiedykolwiek będę w stanie poruszać się bez kul. Ale teraz jestem pewien, że wszystko będzie dobrze. Wiesz dlaczego? Dlaczego? Ponieważ mam teraz ciebie, kochanie. Czas mijał. Zbliżał się nowy rok. Ludzie spieszyli się po choinki, artykuły spożywcze, a Frantisek szedł uśmiechnięty, lekko opierając się na swojej łasce. Wjechał na podjazd, wszedł na trzecie piętro i zapukał do drzwi. Cześć, Frantisek. Violetta szturchnęła go w ramię, a z jej oczu popłynęły łzy radości. Wujek Frantisek. Valentine wybiegła z pokoju. Witaj, moje słoneczko. Wujku Frantisku, chodzisz już bez kul. Jak widać. Czy to prawda, że zostaniesz moim tatą? Oczywiście, że będę. Jeśli się zgodzisz. I tak stało się to, o czym można było tylko pomarzyć. Jak po tym wszystkim nie wierzyć w cuda i w to, że jeśli czegoś pragniesz z całego serca, to twoje życzenie na pewno się spełni. Nawet najsilniejszy człowiek bez wsparcia rodziny traci sens życia. Bardzo ważne jest, aby byli przy tobie ludzie bliscy twemu sercu, którym ufasz i których kochasz z całej duszy. To właśnie wtedy chce się żyć i wierzyć w świetlaną przyszłość.